Cześć widzowie! Oto przed wami czwarty i tym samym ostatni już materiał mojej serii o wszystkich różnicach fabularnych między książkami a filmami z uniwersum Władcy Pierścieni. I jako że w poprzednim filmie praktycznie zamknąłem już całość książkowych dwóch wież, poza wątkiem przeprawy Frodo i Sama przez Cirith Ungol oraz jaskinię Szeloby, które w filmowej adaptacji są już częścią Powrotu Króla, to dzisiejszy materiał w większości będzie dotyczył oczywiście ostatniej części tej trylogii. Zanim jednak przejdę do omówienia tematu odcinka, czas na fragment dla sponsora dzisiejszego materiału, jakim jest wydawnictwo Pruszyński, przychodzące do Was teraz ze swoim najnowszym wydaniem, obejmującym kilka średniowiecznych poematów, przetłumaczonych i skomentowanych właśnie przez J.R.R. Tolkiena. Mowa tu konkretnie o jednej z najpopularniejszych legend arturiańskich, czyli rycerskim romansie o tytule Pan Gawen i Zielony Rycerz oraz obfitującej w skomplikowane religijne rozważania elegii znanej pod nazwą Perła, a także średniowiecznej wersji greckiej opowieści o Orfeuszu i Eurydyce zatytułowanej Pan Orfeo. Książka ta jest totalnym must-have'em dla fanów twórczości Tolkiena, ponieważ przekładane przez niego dzieła nie tylko są równie wciągające jak jego oryginalne historie, ale pozwalają również lepiej zrozumieć jego inspiracje i poznać genezę rycerskich postaci ze świata Śródziemia. Dodatkowo książka zawiera też przedmowę syna Tolkiena Christophera, którego ten wyznaczył na opiekuna swojej spuścizny literackiej i który to wydał wiele niepublikowanych wcześniej dzieł swojego ojca, takich jak Silmarillion czy niedokończone opowieści. Jeżeli więc jesteście fanami twórczości Tolkiena, to serdecznie zachęcam Was do zakupu tego dzieła, które już od 20 maja będzie dostępne zarówno w salonach Empiku, jak i na stronie empik.com. A tymczasem już nie przedłużając, wracamy do materiału. W trakcie podróży przez Cirith Ungol książkowy Frodo zareagował na widok fortecy Minas Morgul zdecydowanie gorzej niż jego filmowy odpowiednik, biegnąc jak opętany w jej stronę po prowadzącym do niej moście, podczas gdy w filmie podbiegł on jedynie do posągów znajdujących się na samym jego początku. Niemniej już chwilę później książkowi Frodo i Sam ukrywali się przed opuszczającą fortecę armią Mordoru nieco bardziej przemyślanie niż w filmie, w którym to nie dość, że znajdowali się od niej chyba nie dalej niż pół metra, to jeszcze wystawiali z kryjówki swoje głowy, co moim zdaniem było kompletnie idiotyczne. Szczególnie, że w filmie to ukrywanie się było jeszcze bardziej utrudnione niż w książce, bo wódz Nazguli, zwany również czarnoksiężnikiem z Angmaru, nie jechał na koniu, tylko przemierzał przestworza, lecąc na skrzydlatej bestii. W ogóle odnoszę wrażenie, że w oryginale droga po schodach Cirith Ungol wcale nie była aż tak mordercza jak w filmie, w którym chyba nieco wyolbrzymiono tę kwestię, a ponadto to, co działo się w jej trakcie, również zostało zmyślone przez filmowych scenarzystów. Książkowy Smigol bowiem wcale nie próbował wrobić Sama w potencjalną kradzież pierścienia czy zjedzenie wszystkich lembasów, a po prostu doprowadził obu hobbitów do jaskini Szeloby, porzucając ich przy wejściu.
Do jaskini tej Frodo wszedł więc w towarzystwie Sama, a nie w pojedynkę, jak miało to miejsce w filmie, no i ma to znacznie więcej sensu, bo gdyby Sam faktycznie przeszedł już tak spory kawał drogi powrotnej, to raczej nie zdążyłby uratować Froda przed Szelobą. Sam Frodo z kolei tak naprawdę wcale nie szamotał się w zwisających zewsząd pajęczynach, tylko ciął je żądełkiem jak zły, a czający się w ciemności Gollum w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, nie zaatakował Frodo, tylko Sama. Poza tym w książce to również oczywiście Sam, a nie Frodo skorzystał w tej sytuacji z mocy flakonika Galadrieli, a orkowie, którzy natknęli się na sparaliżowane ciało Frodo, nie byli w stanie zauważyć Sama nie dlatego, że tak dobrze on się ukrył, jak pokazano to w filmie, a jedynie dlatego, iż stał się on niewidzialny, zakładając pierścień na palec. W książce nie pojawia się również ta cała popularna filmowa scena opowiadająca o tym, w jaki sposób Sméagol stał się Gollumem, a jeśli chodzi o wojenne stosy płonące m.in. w Gondorze, Aldor czy Amon Din, to sygnalizowały one niebezpieczeństwo już w trakcie podróży Pippina do Minas Tirith, wobec czego nie mogło być tak, że to on podpalił pierwszy z nich, jak miało to miejsce w filmie. Poza tym już nawet sam jego wjazd do Minas Tirith wcale nie przebiegał tak bezproblemowo jak w filmie, bo Gondorczycy, a konkretnie strażnik o imieniu Ingold, początkowo chcieli przepuścić jedynie Gandalfa. Zgodnie z książkową chronologią wyjście wojsk Saurona z Minas Morgul w przeciwieństwie do filmu miało miejsce jeszcze przed przybyciem Gandalfa do Gondoru, wobec czego niemożliwym jest, by tak jak w filmie obserwował on z balkonu wieży namiestnika towarzyszącą temu jakąś białą łunę. Podobnie Faramir przed swoim pierwszym powrotem do stolicy wcale nie wycofywał się z powodu ataku orków na jego armię, tylko po prostu zmierzał w tym kierunku, zostając zaatakowanym na przedpolu przez samych Nazguli. Jeśli zaś chodzi o Rohirrimów, to ci wcale nie ruszyli tak od razu na pomoc Gondorowi, ponieważ w książce król Theoden zarządził najpierw przegląd wojsk, który miał się odbyć w Edoras. Warto również wiedzieć, że w książce to właśnie już na tym etapie Aragorn zdecydował się na poszukanie ścieżki umarłych i zwerbowanie do swojej armii przeklętych duchów ludu gór. Co ciekawe, w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, to nie bezpośrednio sam Elrond powiedział mu o tej ścieżce, a zrobił to tak naprawdę Elrohir, czyli jeden z jego synów, który wraz ze swoim bratem Eladanem oraz strażnikiem z północy o imieniu Halbarad prowadził na wojnę 30-osobową grupę żołnierzy nazywaną Szarą Drużyną. Książkowy Aragorn wiedział również o planach ataków Saurona dzięki temu, że zajrzał w kryształ Orthanku, a nie dlatego, że powiedział mu o tym Elrond, jak miało to miejsce w filmie, a ponadto wcale nie przyłapał on Eowiny na próbie wzięcia czynnego udziału w wojnie, tylko ona sama otwarcie mu się do tego przyznała. W przeciwieństwie do filmu Aragorn, Legolas i Gimli nie przemierzali ścieżki umarłych samotnie, tylko w towarzystwie grupy strażników, a ponadto wcale nie musieli oni odsyłać koni do domu, bo te również były w stanie nią przejść. Dodatkowo w książce, by przywołać duchy umarłych, Aragorn musiał zagrać na rogu Elrohira, czego nie pokazano w filmie, I tak naprawdę, gdy zjawy już się pojawiły, to same zaczęły go prosić o to, by mogły w końcu dotrzymać przysięgi i uwolnić się od klątwy, a nie tak jak miało to miejsce w ekranizacji, w której to mieli oni jeszcze do Aragorna jakieś wąty. Poza tym, gdy jeźdźcy Rohanu ruszali na front, to książkowy Merry wcale nie rozpoznał zabierającej go ze sobą wbrew woli króla Eowiny, wierząc jej, iż ta jest młodym rycerzem o imieniu Dernhelm. W filmie bardzo pogmatwana została również kwestia obrony Osgiliath przez oddział Faramira, no bo w książce udał się on tam jedynie przed samym oblężeniem Minas Tirith, podczas gdy w filmie wychodzi na to, że najpierw tam był, potem nagle go tam nie było, a zaraz potem znowu musiał tam wracać. Nie było też wcale tak, że Faramir wrócił sam pod Minas Tirith zwisając z konia, tylko po utracie przez niego Osgiliath odbyła się cała akcja odwetowa na polach Pelenoru, w trakcie której książę Dol Amroth o imieniu Imrahil pochwycił go po prostu ranionego zatrutą strzałą. Sam Denethor z kolei w przeciwieństwie do swojego filmowego odpowiednika doskonale zdawał sobie sprawę z faktu, iż jego drugi syn ciągle żyje i bał się po prostu jedynie o jego zdrowie. Nie było więc też tak, że stał się on totalnie niepoczytalny i to aż do tego stopnia, że Gandalf musiał pobić go swoją laską, a choć sam czarodziej faktycznie przejął dowództwo nad obroną grodu, to zrobił to na jego własne życzenie, ponieważ namiestnik wolał czuwać przy swoim synu. Wobec tego wszystkiego w książce oczywiście również i Pippin nie musiał się w tym temacie aż tak bardzo produkować, a Denethor dokonał samospalenia dlatego, iż po prostu zwątpił w jakiekolwiek szanse na zwycięstwo z siłami Mordoru. Śmierć Denethora nie wyglądała więc również tak, że najpierw się podpalił, a następnie zleciał ze skarpy, tylko po prostu spłonął na stosie w całkowicie klasycznym tego słowa znaczeniu. Poza tym, w przeciwieństwie do filmu, książkowy Theoden nigdy nie dowiedział się, że Eowina jednak znalazła się na polu bitwy i zabiła króla Nazguli, gdyż umierającego króla w oryginale nie żegnała ona, tylko jej brat Eomer. Z kolei statkom płynącym wraz z armią umarłych na odsiecz Gondorowi przewodzili nie tylko Aragorn, Legolas i Gimli, jak zostało to pokazane w filmie, ale również i Halbarad, Elladan oraz Elrohir, a także jacyś bezimienni Dunedainowie. Wracając wreszcie do wątku Frodo i Sama, ten drugi, by przedostać się na szczyt wieży Cirith Ungol w książce, wcale nie rzucał na ścianę swojego cienia, dokonując przy tym jakiejś dziwnej pantomimy, by przestraszyć orków, tylko krzyczał do nich, że jest wielkim elfim wojownikiem, co o dziwo całkiem nieźle zadziałało. W książce jednak wcale nie zabił on tak wielu z nich, jak miało to miejsce w filmie, walcząc po drodze właściwie jedynie z Shagratem, któremu ostatecznie pozwolił uciec, oraz faktycznie zabijając znęcającego się nad Frodem Snagę. Tyle że również nie w taki sposób jak w ekranizacji, bo nie przebił go swoim mieczem, a jedynie zrzucił na dół, przez co ten skręcił kark.
Ich ucieczka z wieży również nie była tak bezproblemowa, jak pokazano to w filmie i ogólnie przemierzając później Mordor w książce znacznie częściej natykali się jeszcze na różnego rodzaju przeszkody. Merry i Pippin w oryginale wcale nie spotkali się ponownie na polu bitwy, tylko dopiero za murami Minas Tirith, podczas gdy rannych przenoszono do domów uzdrowień. Poza tym wojska Przymierza wcale nie wyruszyły tak od razu pod Czarną Bramę, jak miało to miejsce w filmie, bo trzeba było zająć się rannymi i w książce jest w ogóle cały rozdział, w którym Aragorn chodzi sobie po tych domach uzdrowień i magicznie leczy wszystkich królewskim zielem Athelas. Sama narada przed wyruszeniem pod Czarną Bramę również nie wyglądała tak, że zadecydowali o tym właściwie jedynie członkowie drużyny Pierścienia, jak miało to miejsce w filmie, i uczestniczyli w niej chociażby również synowie Elronda czy książę Imrahil. Książkowy rzecznik Saurona normalnie wyszedł na spotkanie posłów i zaczął z nimi przez pewien czas pertraktować, co ma znacznie więcej sensu niż w filmie, w którym to od razu po otwarciu bramy zaczęli oni uciekać. Z kolei gdy doszło już do bitwy, to choć nie wiem, w jakiej kolejności ruszały poszczególne formacje, to absolutnie nie mogło być tak, że zaraz za Aragornem pobiegli Merry i Pippin, bo Merry'ego w ogóle tam nie było, gdyż leżał on ranny w gondorskim szpitalu. Z kolei ta wzruszająca scena z heroicznym wzięciem Frodo przez Sama na plecy pod samą górą przeznaczenia, choć faktycznie jest bardzo klimatyczna, to nie do końca znajduje swoje odzwierciedlenie w książce, bo w niej Sam nosił Frodo na baranach już od dłuższego czasu. Poza tym już pod samą górą przeznaczenia Sam wcale nie rzucił w Golluma kamieniem, a zaatakowany przez niego Frodo doskonale sobie z nim poradził, bo ten, jak napisano w książce, był już wtedy zaledwie cieniem żywej istoty. Dodatkowo w przeciwieństwie do filmu Sam miał wtedy jeszcze okazję pozbawić Golluma życia, ale tak jak napisano, ten po prostu wybłagał u niego litość. Ostatecznie jednak tak czy siak zarówno w książce, jak i w filmie wpadł on w ogień z pierścieniem znajdującym się na odgryzionym palcu Froda, tyle że w oryginale z tego palca go nie zdejmował, a poza tym książkowy Frodo wcale nie musiał wisieć na jakiejś półce skalnej. Poza tym książkowy Frodo obudził się nawet wcześniej niż Sam i wcale nie było tak, że przy jego łożu zebrała się cała drużyna. Dodatkowo, choć na polach Cormalentum faktycznie wiwatował na cześć czwórki hobbitów, to nie było tak jak w filmie, że wszyscy znajdujący się tam ludzie ukłonili się przed nimi, a zrobił to jedynie Aragorn oraz jakiś minstrel, który ułożył pochwalną pieśń na temat ich bohaterstwa. W filmie nie pokazano również tego, że Eowina ostatecznie zakochała się w Faramirze i została zawodową uzdrowicielką. A skoro mowa już o Faramirze, to jako namiestnik Gondoru to właśnie on przyniósł koronę dla Aragorna i choć faktycznie na jego wyraźne życzenie ukoronował go Gandalf, to koronę tę przekazano mu przez Frodo, a nie przez jakiegoś anonimowego krasnoluda, jak miało to miejsce w filmie.
Na całej tej uroczystości nie było również Arweny, która przyjechała do Minas Tirith na swoje zaślubiny z Aragornem dopiero jakiś czas później wraz z zastępem elfów i to też złożonym z większej ilości przedstawicieli rodu niż tylko Elrond. Dodatkowo przed powrotem do Shire cała książkowa drużyna odwiedziła jeszcze miejsca, w których była wcześniej, takie jak Fangorn, Edoras, Lothlorien czy Rivendell, a skoro już mowa o Shire, to w przeciwieństwie do filmu w książce wcale nie panował tam spokój, bo wzniecono w nim powstanie dowodzone przez Sarumana, którego dalsze losy w filmie są niestety nieznane. Poza tym rana Frodo, którą otrzymał na Wichrowym Czubie, zabolała go jeszcze w trakcie drogi powrotnej, a nie dopiero po 4 latach w Shire, jak miało to miejsce w filmie. A jeśli chodzi o chęć zobaczenia pierścienia po raz ostatni przez Bilbo, to ten wygłosił ją nie w trakcie podróży z Shire do Szarej Przystani, tylko jeszcze w trakcie drogi powrotnej z Rivendell. No i na sam koniec, jak wynika z książkowego opisu, Merry i Pippin wcale nie zostali zabrani na pożegnanie Frodo i sami na własną rękę dojechali tam na koniach, a sam pod koniec historii wcale nie miał żadnego syna, jak pokazano to w filmie, a jedynie córkę Eleanor, która jednak musiała być znacznie młodsza, bo miała zaledwie pół roku. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. To już oczywiście koniec tej serii i na dniach klasycznie wleci z niej cała sklejka, ale nie wyeksploatowałem jeszcze pod tym kątem całego tolkienowskiego uniwersum, także jeśli chcielibyście zobaczyć podobny materiał chociażby z Hobbita, to napiszcie mi o tym w komentarzu. A ja tymczasem się żegnam, jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!